Cześć, witajcie w Drewutni Michała. W dzisiejszym odcinku usuniemy sobie nagromadzony gruby kamień dookoła baterii prysznicowej. Zawsze jak myję tę kabinę prysznicową, to robię to płynem, który rozpuszcza kamień, ale w takich zakamarkach czasem ten kamień zostaje i co jakiś czas trzeba mocniej się do niego zabrać. Zapraszam na odcinek. Pokażę Wam, o co mi chodzi. O, tutaj. Jak się przyjrzycie, o, złap się ostrość. Na środku, widzicie? Poza tym, że całość jest brudna i zakamieniona, to będę dzisiaj mył. Ale tutaj z boku, tu jest taki brzydki nalot. Zaraz się z nim uporamy. Aby się z tym kamieniem uporać, potrzebujemy ocet, papier toaletowy czyściutki. <laughs> Ja mam 6 listków i miseczkę. Zaraz Wam pokażę, co robimy. Do miski wlewamy trochę octu. Na razie troszkę. Nie wiem, to są chyba z dwie łyżki. I wkładamy ten nasz ręcznik. I dolewamy tyle octu, żeby nasz ręcznik był jeszcze trochę. Papier musi być bardzo, bardzo mocny, mokry, przepraszam. Musi z niego niemal kapać. Właściwie nawet kapać. Jeszcze troszeczkę. Dobra, i z taką miksturą lecimy do łazienki. I teraz nasz mokry ręcznik papierowy, cały mokry od octu, układamy tutaj dookoła. O, hops. I owijam dookoła go. O. Tak, żeby ten kamień tam, no tam gdzie Wam pokazywałem, cały czas się namakał. Resztę octu wylewam na ręcznik, na papier toaletowy, żeby go dodatkowo namoczyć. I w takiej formie zostawiamy to na godzinę, dwie, trzy i widzimy się za jakiś czas. Minęły 3 godziny. Nasz opatrunek z octem cały czas leży. Teraz uzbrojony w szczoteczkę i wykałaczkę odwinę ten papier toaletowy namoczony octem i zobaczymy, czy cały kamień się rozpuścił. No dobra, zdejmujemy ten papier. O, cały się rwie. Hops. No i prawie kamienia nie ma. Są tutaj, jak widzicie, o, tutaj jakieś resztki, ale to wykałaczką poszuram i one pięknie odchodzą. O, co nam nie zeszło wykałaczką? Znaczy inaczej, wykałaczka jest mocniejsza, ale resztę można doszorować szczoteczką do zębów, taką, którą myjecie fugi czy coś, i proszę Was bardzo. Hop, pięknie. Zero kamienia, mogę teraz umyć resztę kabiny, a Wy zostawiacie subskrypcję. Dziękuję, że ze mną dzisiaj byliście. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!